Paulina Krupinska Teletubisiem Fryderyków. Modelka swoje poczucie humoru. W niedzielę, 23 kwietnia 2023 roku, po raz 28 wreczono Fryderyki, najwazniejsze nagrody polskiego przemysłu muzycznego. W tym roku galę prowadzili Marcin Prokop, Gabi Drzewiecka, Paulina Krupinska i Wojciech "Lozo" Lozowski. Impreza była transmitowana na żywo, zatem wpadek, jak to bywa w takich sytuacjach, nie udało się uniknąć. Jedna z nich zaliczyła słynna modelka. Nie stało się jednak nic poważnego, zwłaszcza że Paulina Krupinska ma do siebie dystans i potrafi z ogromnym poczuciem humoru komentować rzeczywistość. Przykład tego dała swoim wpisem i zdjęciem na Instagramie, gdzie kolor swojej sukni i garniturów współprowadzących porównała do trio Teletubisów. Poczucie humoru modelki bardzo spodobało się jej fanom, którzy przystąpili od razu do komentowania zdjęcia. Mogło być też Power Rangers. Najważniejsze, by mieć dystans, super. Ktoś Marcinowi torebkę zabrał, bo widać, że reka przygotowana do noszenia. Kocham za dystans. Ha ha, boskie pisali fani pod wpisem Krupińskiej. Paulina Krupinska urodziła się 22 czerwca 1987 roku w niewielkim Piastowie. Bedac uczennica liceum. Już rozwijała swoja karierę w modelingu. W 2004 roku wygrała laur konkursu Photomodels Poland. Przelom nastąpił w roku 2012 zdobyła tytuł Miss Mazowsza, co stało się przepustka na prestiżowy konkurs Miss Polonia. Tam Paulina oczarowała wszystkich i zwyciężyła. W 2013 roku wzięła udział w wyborach Miss Universe i chociaż nie zdobyła głównej nagrody, uhonorowano ją tytułem Miss Photogenic. Dzięki tym sukcesom trafiła do mediów, w których kontynuuje swoją karierę. W 2019 roku jej udział w programie rozrywkowym Dance Dance Dancing wywołał kontrowersje przez konflikt z Ewa Chodakowska.